Mamy święta. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami. Oto nasz zespół, zespół Radia Katowice. Jasne, że nie cały, no bo przecież jesteśmy w wielu miejscach naraz po to, by tworzyć program. Program mądry, ambitny, program, który informuje, bawi, który nas rozrywa. Słowem program, który dociera w najodleglejsze zakątki naszego regionu, do Państwa domów, miejsc pracy, samochodów. Życzymy Państwu nie tylko tego dobrego programu, ale w ogóle wszystkiego, co dobre. Niech ten czas Świąt Bożego Narodzenia będzie chwilą wytchnienia od codzienności, chwilą spokoju i zadumy. Niech towarzyszy nam poczucie bliskości i wzajemnego wsparcia. Wreszcie niech ten świąteczny czas niesie zdrowie, optymizm i nadzieję. Każdego dnia. Wesołych świąt!